Już
I do dzisiaj prezydent chce jego majątek przejąć.
będę kończył.
Tak, jasne, jasne, jasne.
Tak, Truskolaski chce przejąć majątek po kandydacie na prezydenta.
Tak, zgłosili się do sądu, bo się okazało, że skremowali go, załatwili sprawę w hospicjum, skremowali.
Mhm. Wszystko załatwili.
Wystąpili do sądu o majątek, bo stwierdzili, że to miasto organizowało pogrzeb, Krzysztof nie ma rodziny i miasto chce być spadkobiercą.
Ma rodzinę. Ma rodzinę.
A miasto twierdzi, że nie ma, bo to miasto organizowało pogrzeb, bo tak bardzo chciało, nie pozwalali nikomu innemu zorganizować, nie?
Czyli Truskolaski. Nie pozwalali.
Więc ja mówię, mi się udało przed tym skandalem wizerunkowym ochronić, bo oni go chcieli pochować w Karakulach na cmentarzu dla bezdomnych i byłby pusty grób na Starosielcach, wiesz, z wyrytym jego imieniem i nazwiskiem, Krzysztof Kononowicz, i puste miejsce.
Dokładnie. No. No tak. To tragedia była totalna. To byśmy się sądzili latami byśmy się sądzili i byśmy nie wygrali.
Tak, tak. No. Nie, ale wiesz, jaka powinna być reakcja wtedy mediów? Dlaczego on nie jest pochowany w gotowym, od wielu lat przygotowanym pomniku, nie?
No, tak. No, dokładnie, dokładnie.
W grobie, nie?
Nie, to w ogóle skandal.
No. Skandal.
<clears throat> Myślę, że czas wszystko zweryfikuje. A tymczasem żegna się z Państwem Adam Stanisław Czeczetkowicz oraz...
Hmm? Ja.
Nie, nie ja.
<laughs> Rafał.
Rafał Kosno.
Trzaskowski chciał powiedzieć.
Nie, Rafał Kosno.
Taki żart miał być.
Rafał Kosno.
Prawie prezydent Polski.
I słuchajcie, subskrybujcie nasze kanały.
Głosujcie na Rafała.
Podaj... Nie, nie mów tego, nie mów tego, bo oni to zrobią.
<laughs>
Oni to zrobią.
Oni to zrobią, zagłosują na Rafała.
Ty myślisz, że większość jest mądra?
<laughs>
Nie, nie jest mądra. Nie jest, bo ty się śmiejesz, a będziesz wiesz, Rafał Trzaskowski będzie tobą rządził.
Tak, tak.
Nie śmiej się. Słuchaj, naprawdę, to jak z tym.
No, wiem. On nie ma czasu rządzić Warszawą, jeździ, wiesz, po Polsce. Nie, nie.
Dajcie spokój.
<laughs>
Polska należy do debili, tak naprawdę. Debile rządzą nami.
Wszędzie rządzą debile, wszędzie na świecie.
Ale wszędzie mnie nie interesuje. Mnie interesuje tu i teraz.
No. No w sumie.
No.
Tak.
Dobranoc Państwu. 6 osób się tutaj obudziło. Razem z tobą. Wyłącz, wyłącz, wyłącz. <laughs> Wyłącz transmisję, będzie 5.
Czekaj, czekaj. Jeszcze sprawdzę, bo może ktoś na czacie. A nie, to było widać tutaj, nie?
A, na czacie tutaj jest. O, tu jest.
Coś, ktoś napisał coś?
Czekaj, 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 czekaj. Zaraz zobaczymy. Kurde, nie mogę nacisnąć. Właśnie tak zwane pytania z sali. Jeszcze nie śpi, nie śpi ta.
O, jeszcze nie śpi tak, gumiaczki eksperto, pozdrawiamy. To kolega Adam, który mieszka w Polsce i na Węgrzech, żeby było ciekawie.
Pozdrawiamy. Brawo, ty.
Po takim, tak, znam człowieka, tak.
Kimkolwiek jesteś. Znasz? No to fajnie.
On ciebie też pozdrawia, na pewno.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy się nawzajem. A teraz idziemy spać, bo już.
Spać tak. No, no.
O, 7 osób się pojawiło. Bo ty chyba włączyłeś.
O, widzisz. Tak, tak.
Wyłącz. Wyłącz.
Nie, to wyłączamy tutaj.
Wyłączamy wszystko. Cześć. Cześć. Pa, pa.